Czasami nauka nie tylko stawia pytania, ale robi coś dziwnego. Tak właśnie stało się w podziemiach CERN, gdzie w cieniu gigantycznego zderzacza cząstek skromny, ale niezwykle potężny eksperyment L H C B dał wynik, który pozostawił fizyków z większą liczbą pytań niż odpowiedzi. I nie chodzi tu o znaczne odchylenie lub subtelną korektę starej teorii. Nie, wszystko jest znacznie bardziej dramatyczne. Być może właśnie zajrzeliśmy za granicę standardowego modelu i okazało się to przerażająco dziwne. Fizycy kochają porządek, równania i symetrię, ale L H C B postanowił grać według własnych zasad, jakby cząstki postanowiły zbuntować się przeciwko znanej logice. Rozpadają się nie tak, jak powinny. Tworzą struktury, które nie powinny istnieć. W ich zachowaniu widać coś złowrogiego, co sugeruje nowe siły, nowe cząstki, a nawet nowe wymiary. To nie pierwsza sensacja z L H C B. Ale właśnie teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, świat fizyki naukowej znalazł się w dziwnym punkcie. Coraz więcej danych wskazuje, że czegoś nie rozumiemy. Kiedy słyszymy o wielkim zderzaczu hadronów, w wyobraźni natychmiast pojawiają się gigantyczne magnesy przyspieszające protony do niewyobrażalnych prędkości i wybuchy cząstek rozbijające rzeczywistość. Jednak mało kto wie, że jednym z najbardziej tajemniczych i precyzyjnych detektorów tego gigantycznego akceleratora nie jest Atlas ani C M C, ale L H C B. Skromny, ale niezwykle ważny eksperyment ukryty w północno-zachodnim punkcie pierścienia Collidera. To nie jest tylko kolejny detektor cząstek, to prawdziwy mistrz odkrywania tajemnic kwantowych. Jego specjalizacją nie jest masowe zniszczenie materii, ale wykrywanie najdrobniejszych naruszeń symetrii we wszechświecie, zwłaszcza związanych z tak zwanymi kwarkami piękna lub bikwarkami, ciężkimi i kapryśnymi. Wbrew swojej nazwie kwarki te zachowują się niezwykle podejrzanie. Żyją długo, rozpadają się w dziwny sposób, łamią prawa, na które reszta wszechświata zdaje się przymykać oko. Ale po co w ogóle obserwować rozpad jakichś tam bikwarek? Ponieważ właśnie w tych maleńkich kwantowych odchyleniach może kryć się wyjaśnienie samej tajemnicy naszego istnienia. Dlaczego wszechświat składa się głównie z materii, a nie z antymaterii? Dlaczego w ogóle tu jesteśmy, a nie ulegliśmy anihilacji w pierwszych sekundach po wielkim wybuchu? Od ponad dziesięciu lat L H C B, niczym bystry tropiciel, obserwuje zachowanie bikwarów, kwarków sy i innych rzadkich cząstek, rejestrując ich zachowanie z dokładnością do mikrosekund. L H C B nie rozbija cegiełek wszechświata, ale uważnie je ogląda w nadziei, że znajdzie pęknięcie, za którym może kryć się nowa fizyka. Cechą szczególną L H C B jest jego zdolność do pomiaru naruszeń C P, czyli asymetrii między materią a antymaterią. Robi to z fenomenalną dokładnością. To właśnie takie pomiary skłoniły fizyków do zakwestionowania nieomylności modelu standardowego. Co więcej, detektor ma unikalną konstrukcję. W przeciwieństwie do innych eksperymentów, wychwytuje on cząstki wyrzucane do przodu po trajektorii wiązki w obszar, którego nie obejmuje zwykła fizyka. To tak jakby umieścić kamerę nie przy wejściu do budynku, ale przy tylnym wejściu. I nagle zauważyć, że właśnie stamtąd ktoś kradnie przyszłość nauki. Wreszcie nie można zapominać o pragmatycznej stronie sprawy. L H C B dysponuje ogromną bazą danych. Każdy mikrosekundowy rozpad jest rejestrowany, analizowany i sortowany w milionach objętości. A wszystko to za pomocą najnowszych algorytmów i sztucznej inteligencji. To już nie jest tylko eksperyment. To potwór informacyjny, pożerający dane i wypluwający odpowiedzi, które wydają się szaleństwem, ale jednocześnie potwierdzają się wielokrotnie. L H C B to nasza szansa. Szansa, aby dotrzeć do fundamentów, na których opiera się rzeczywistość. I być może dowiedzieć się, że te fundamenty wcale nie są takie, jak się wydawały. A dokładniej, być może fundament w ogóle nie istnieje. Czasami wszechświat mruga, nie dosłownie oczywiście, ale kwantowo. To, co wydaje się symetryczne, nagle staje się nieco przekrzywione. To, co powinno być identyczne, z jakiegoś powodu zaczyna zachowywać się inaczej. Nazywa się to naruszeniem symetrii C P. Zjawisko, w którym cząstki i antycząstki, niezależnie od tego, jak je obracamy i odwracamy, nie zachowują się tak samo. I właśnie ten efekt może wyjaśnić, dlaczego w ogóle istniejemy. Ale oto haczyk. Przez długi czas naruszenia obserwowano tylko w tak zwanych mezony, prostych parach cząstek. A bariony, bardziej złożone i stabilne cząstki składające się z trzech kwarków, pozostawały jakby czyste. Fizycy przez lata szukali śladów naruszenia symetrii C P w ich zachowaniu. I to bezskutecznie, aż do teraz. W czerwcu dwudziestego piątego roku L H C B dokonał tego, co nazwano już cichą rewolucją fizyki cząstek elementarnych. Naukowcy ogłosili pierwsze w historii przekonujące dowody naruszenia C P w rozpadach barionów. Mowa o dziwnych asymetriach w zachowaniu ciężkich cząstek zawierających bikwarki. Cząstki te rozpadają się z niewyczuwalnym, ale stałym odchyleniem od tego, jak powinno to wyglądać zgodnie ze standardowym modelem. W jednym z kanałów efekt okazał się po prostu oszałamiający. Różnica między materią a antymaterią osiągnęła prawie pięć procent. Społeczność naukowa po prostu zawrzała. Fizycy, którzy przez lata cierpliwie i powściągliwie tłumaczyli dziennikarzom, że nie znaleźliśmy jeszcze nic nowego, nagle zaczęli mówić inaczej. To naprawdę zadziwiające, przyznano w oficjalnym komunikacie prasowym. To, co sprawia, że odkrycie to jest naprawdę dziwne, to jego stabilność. Nie jest to przypadkowy skok ani jednorazowy pomiar.
L H C B przeanalizowało ogromną ilość danych, a asymetria powtarza się wielokrotnie. Najbardziej niepokojące jest jednak to, że nikt nie wie dokładnie, dlaczego tak się dzieje. Teorie oparte na modelu standardowym nie wyjaśniają tych danych. Pojawiają się śmiałe hipotezy. Być może istnieje nowa siła, ukryta asymetria, a nawet nieodkryte cząstki, które wpływają na rozpad. A co najbardziej przeraża fizyków, to fakt, że wszystko to może być tylko wierzchołkiem góry lodowej. Jeśli naruszenie C P obserwuje się w barionach, to gdzie jeszcze się kryje i co oznacza dla naszego obrazu świata? Jeden z uczestników eksperymentu zażartował. Chcieliśmy zrozumieć wszechświat, a w końcu stało się jasne, że nawet nie zaczęliśmy go rozumieć. I to nie jest metafora, to istota tego, co się dzieje. Jeśli myśleliście, że układ okresowy pierwiastków Mendelejewa jest szczytem porządku we wszechświecie, to eksperyment L H C B rozczaruje was i jednocześnie zaintryguje, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym piątym roku uczestnicy zaczęli zachowywać się nie tylko dziwnie, ale zaczęli łączyć się w niewyobrażalne, absolutnie egzotyczne kombinacje, które wydawałyby się niemożliwe do istnienia. Ale oto są one na wykresach, w danych i w rzeczywistości. A wszystko to ma związek z czarującymi, ale kapryśnymi kwarkami. Tradycyjna fizyka uczyła nas, że istnieją dwa rodzaje kombinacji kwarków. Mizony to kwark plus antykwark, a bariony to trzy kwarki. To tak, jakby cała kuchnia składała się wyłącznie z kanapek i zup. A teraz wyobraź sobie, że ktoś nagle ugotował barszcz z pizzą w środku. I to po prostu się udało i stało się stabilne, czyli smaczne. Dokładnie to dzieje się z tetra i pentakwarkami. W lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku L H C B ponownie wstrząsnęło fizykami. Zarejestrowano nowe egzotyczne stany z kwarkami, w tym dwa nowe dziwne tetrakwarki, składające się z kwarku i dziwnego antykwarku. Wzbudzone pentakwarki, w których kwark jest wpleciony w złożoną mozaikową strukturę składającą się z pięciu elementów. Potencjalne potwierdzenie istnienia tajemniczej cząstki znanej jako T sześćset dziewięćdziesiąt. Super rzadkiej kombinacji dwóch kwarków siku i ich antycząstek, która, jak się wydaje, nie rozpadają się natychmiast, ale żyją wystarczająco długo, aby można je było zaobserwować. Nie jest to już przypadek, ale stan trwały. Oficjalne potwierdzenie tych obserwacji zostało przedstawione w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku na konferencji i wywołało prawdziwą sensację.
Jeden z teoretyków nazwał to nowym zoo cząstek, inny przepisaniem książki fizyki kwarkowej od czystej kartki, ale oto co jest naprawdę interesujące. Nikt tak naprawdę nie rozumie, dlaczego te rzeczy w ogóle istnieją. Zgodnie ze standardowym modelem, tak złożone kombinacje nie powinny być stabilne. Powinny natychmiast się rozpaść i zniknąć. Ale nie, one żyją. I to nie tylko żyją, ale pojawiają się ponownie w różnych konfiguracjach. To nasuwa fizykom niepokojącą myśl. A może w ogóle nie rozumiemy, jak działają silne oddziaływania między kwarkami? Albo co gorsza, może w trzewiach L H C B rodzą się nie tylko rzadkie cząstki, ale także ślady ukrytej struktury materii, której nie potrafimy jeszcze opisać. To właśnie si kwarków stały się gwiazdami tego nowego show. Mają średnią masę, nie są zbyt lekkie, jak kwarki górne i dolne, ani zbyt ciężkie, jak kwarki górne. To sprawia, że są idealnymi aktorami na scenie silnych oddziaływań jądrowych. Dzięki nim L H C B otworzył sejf z tajemnicami świata subatomowego, do którego inne detektory nawet nie dotarły. Teraz naukowcy nie tylko obserwują to, co już wiadomo, ale próbują opisać nowe, egzotyczne zjawiska, które wydają się pochodzić z powieści science fiction, ale są potwierdzone dziesiątkami tysięcy zdarzeń. Jeśli myślisz, że po tetra i pentakwarku L H C B zdecyduje się nieco zwolnić i odetchnąć, to się mylisz. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty okazał się jednym z najbardziej produktywnych w historii eksperymentu. Naukowcy nie tylko obserwowali niesamowite cząstki, ale osiągnęli również wysoki poziom dokładności. Zacznijmy od głośnego oświadczenia. W maju dwudziestego piątego roku L H C B przedstawił pierwsze w historii kolidera dokładne pomiary masy z bazonu, tej samej tajemniczej cząstki, która kontroluje słabe oddziaływanie neutronów. Sekret tkwi w niesamowitej częstotliwości danych. Przeanalizowano sto siedemdziesiąt cztery tysiące zdarzeń rozpadu zazon, gdzie rozpadł się on na parę mionów. Otrzymana wartość masy jest tak dokładna, że stoi w sprzeczności z wynikami poprzednich eksperymentów, w tym nawet legendarnym C D F dwa Fermilab, który w dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rzucił nauce wiele zagadek, mierząc masę w bazonu z przerażającą rozbieżnością od teorii. Teraz wszyscy obserwują L H C B. Czy wskazuje to na fundamentalny błąd w modelu standardowym? Czy jest to wskazówka na nieuwzględnione efekty? Tak czy inaczej, nowy pomiar staje się punktem odniesienia, a jednocześnie został uzyskany w eksperymencie, który pierwotnie nie był nawet przeznaczony do takich zadań. W maju i czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku L H C B nagle poinformowało o wykryciu orbitalnie wzbudzonych stanów B C mazonu, najrzadszych cząstek, w których kwarki sy i bikwarki łączą się w jeden krótkotrwały, ale niezwykle wyrazisty duet. Bisyzon to rodzaj gwiezdnych par świata cząstek, ciężkich, gęstych i niezwykle wrażliwych na wewnętrzne oddziaływania.
Wykrycie ich wzbudzonych form jest jak usłyszenie nowych nut w znanej od dawna melodii, ale znacznie cichszych niż kiedykolwiek. Niemniej jednak L H C B je usłyszał. Sygnał został odebrany poprzez analizę rozpadów besymizonu z emisją fotonu. I tu pojawia się coś interesującego. Wynik ten był tak nieoczekiwany, że kilka tygodni zajęło samo jego sprawdzenie. Ale potwierdzenie nadeszło. Rzeczywiście, wszechświat pozwala tym niezwykłym kombinacjom istnieć dłużej niż się zakładało. Jest to ważne nie tylko dla fizyków cząstek elementarnych, ale także dla wszystkich, którzy zajmują się wewnętrzną strukturą materii. Stany te są swego rodzaju ultradźwiękami rzeczywistości kwantowej, pozwalającymi zobaczyć, jak kwarki i gliony przyciągają się, wibrują i łączą w dziwnych konfiguracjach. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku L H C B stał się pionierem w wykorzystaniu A I w czasie rzeczywistym. Nowe algorytmy uczenia maszynowego nie tylko analizują dane, ale także przewidują, które zdarzenia warto zapisać, a które można odrzucić z dokładnością i szybkością, które wcześniej wydawały się czystą fantazją. To zmiana paradygmatu. Teraz L H C B jest w stanie na bieżąco wykrywać rzadkie zdarzenia. To tak, jakby szukał igły w stogu siana wielkości wszechświata i ją znajdował. Takie przetwarzanie w czasie rzeczywistym otwiera drzwi do wykrywania efektów, które wcześniej po prostu ginęły w szumie. Fizycy mówią o tym jako o drugim oddechu L H C B. Urządzenie może nie tylko zaglądać w głąb materii kwarkowej, ale także na nowo definiować sposoby, w jakie badamy wszechświat. Tak więc rok dwa tysiące dwudziesty piąty stał się rokiem, w którym L H C B wykroczył poza swoją pierwotną misję. Nie jest już tylko rejestratorem cząstek, ale stał się aktywnym uczestnikiem restartu fizyki fundamentalnej. Pomiar Z-bonu, stan wzbudzony, sztuczna inteligencja. Wszystko to wskazuje, że jesteśmy dopiero na początku wielkiego odkrycia. I oto dochodzimy do najbardziej intrygującej części. L H C B nadal dostarcza dane, które nie tylko zaskakują, ale podważają fundamentalne wyobrażenia o budowie wszechświata. Najważniejsze pytanie, które brzmi niemal jak krzyk rozpaczy w kręgach naukowych, brzmi: dlaczego to w ogóle jest możliwe? Pierwszą rzeczą, która wprawia w zakłopotanie, jest nieoczekiwany stopień naruszeń C P. W klasycznym modelu standardowym takie naruszenia są dopuszczalne, ale ściśle ograniczone. To, co wykazał eksperyment z barionami, wykracza poza te ramy. Obserwowane odchylenie od symetrii między materią a antymaterią jest tak duże, że po prostu nie ma gdzie go umieścić w obecnym paradygmacie. To nie jest tylko szum, to już prawdopodobnie pierwsza szczelina w pancernej logice standardowego modelu. Dalej mamy egzotyczne tetrakwarki i pentakwarki, które coraz częściej wyskakują z danych i zachowują się inaczej niż przewidywały nawet najśmielsze hipotezy. Niektóre z tych cząstek wykazują na przykład nieoczekiwaną szerokość rezonansu lub anomalne kanały rozpadu.
Wydawałoby się, że już dawno zbadaliśmy oddziaływanie kwarków, ale tutaj zaczyna ono grać według zupełnie nowych zasad. To, co szczególnie wytrąca fizyków z równowagi, to statystyczna stabilność anomalii. Wcześniej zdarzało się, że nieprawidłowości znikały wraz z gromadzeniem danych, ale tutaj jest odwrotnie. Im większa dokładność, tym silniejszy efekt. Nie jest to już drobna niedokładność, którą można przypisać artefaktowi lub błędowi detektora. Dodajmy do tego jeszcze jeden czynnik. Coraz częściej odnotowuje się odchylenia od uniwersalności leptonowej i to w różnych zestawach danych. L H C B już wcześniej podnosił alarm w związku z tym, ale teraz, według samych badaczy, wygląda to coraz bardziej na sygnał, a nie szum. Wreszcie wśród fizyków panuje ogólne wrażenie, że za rogiem czai się nowa fizyka, ale nie wiemy nawet, jak się do niej zbliżyć. Czy jest to aluzja do supersymetrii, czy też przejaw jakiejś ukrytej struktury nieopisanej w znanych teoriach? Nikt nie wie. Ale co to wszystko oznacza? Odkrycie naruszenia C P w rozpadach barionów, nowa fala egzotycznych cząstek, trwałe anomalie w rozpadach kwarków i systematyczne naruszenia uniwersalności leptonowej. To nie tylko zbiór ciekawych faktów. To dziura w korpusie modelu standardowego. Pierwsze i najpilniejsze pytanie. Gdzie leży granica zastosowania modelu standardowego? Fizycy zawsze wiedzieli, że jest on niekompletny. Nie obejmuje on grawitacji, ciemnej materii, energii i pochodzenia masy. Ale teraz wydaje się, że pojawiła się również wewnętrzna pęknięcie. Jeśli naruszenie symetrii w rozpadach barionów przekracza dopuszczalne granice, to być może w strukturze kwarków ukryta jest nowa forma symetrii lub jej fundamentalny brak. Drugie pytanie. Co wtedy z antyswileniem? Żyjemy w świecie, w którym materia dominuje nad antymaterią i nikt tak naprawdę nie wie dlaczego. Obserwowane efekty C P łamania w mezonach i leptonach nie dają wystarczającego przesunięcia. Ale jeśli rozpad barionów wnosi dodatkowy wkład, być może właśnie tutaj kryje się klucz do asymetrii materii i antymaterii we wszechświecie. A to oznacza, że zbliżyliśmy się do tajemnicy narodzin wszystkiego, co istnieje. Dalej pojawia się kwestia struktury kwarków. Nowe egzotyczne cząstki, składające się z czterech lub pięciu kwarków, zachowują się inaczej niż przewidują proste modele. To zmusza do ponownego przemyślenia koncepcji oddziaływania kolorowego, a może nawet nasuwa myśl, że kwarki nie są ostatecznymi składnikami materii. A co, jeśli mają one podstrukturę lub są stanem czegoś bardziej elementarnego?
Pojawia się również pytanie o powiązania z innymi fundamentalnymi oddziaływaniami. Dlaczego zaburzenia pojawiają się właśnie w słabym oddziaływaniu i to z taką stabilnością? Czy nie kryje się za tym większa symetria, podobna do wielkiego połączenia, ale w niższych skalach energii? I wreszcie pytania dotyczące technologii i prognoz. Jeśli efekty te są rzeczywiście stabilne, jeśli stoją za nimi nowe prawa fizyki, to prędzej czy później będziemy mogli je wykorzystać. Wyobraź sobie nowe źródła energii, radykalnie precyzyjne czujniki, a nawet technologię sterowania materią na poziomie kwarkowym. Brzmi jak science fiction, ale właśnie takie odkrycia dały kiedyś początek tranzystorom, laserom i G P S. To nie jest tylko etap, to brama do nowej ery. Nie chodzi już o to, czy pojawi się nowa fizyka. Chodzi o to, jaka ona będzie. A najbardziej ekscytujące odpowiedzi mogą nadejść już w najbliższych miesiącach. Co ostatecznie otrzymaliśmy na zakończenie najbardziej tajemniczego roku w historii CERN? Wrażenie, że fizyka jest niedokończonym rozdziałem, a dopiero rozpoczętym wstępem. Trwałe anomalie, naruszenie symetrii, dziwne konfiguracje kwarków, zagmatwane leptony i nowe spojrzenie na naruszenia C P. Wszystko to wskazuje, że nic nie rozumiemy. Wcześniej standardowy model wydawał się solidnym mostem przerzuconym nad chaosem. Teraz jednak w jego filarach pojawiają się pęknięcia. I to właśnie te pęknięcia, jak na ironię, pozwalają zajrzeć głębiej w ukryte poziomy rzeczywistości. Być może właśnie teraz obserwujemy narodziny nowego modelu wszechświata, w którym symetria nie jest świętym prawem, a kruchą równowagą. Cząsteczki nie są punktami końcowymi, są stanami falowymi głębszej struktury. Kwarki i leptony to tylko wierzchołek góry lodowej, pod którą rozlewa się ocean przedcząsteczek, jeśli można je tak nazwać. Przestrzeń i czas nie są areną, ale dynamicznym wynikiem interakcji, których natura nie została jeszcze opisana. Wszystko, co się dzieje, to nie tylko zaskakujące dane, ale zaproszenie do rekonstrukcji obrazu świata, nie powierzchownego, ale fundamentalnego. Stoimy na krawędzi, kiedy eksperymenty wyprzedziły teorię, kiedy logika ustępuje intuicji, kiedy natura przestaje być wyjaśniona i zaczyna być słyszana. Tak.